Siemka, to eMKa, witam was w kolejnym odcinku z Trove'a. Dzisiaj mały prezencik od Gamigo. Um, <laughs> ha. A, nie ten przycisk. Um, coś tam dostałem. W sumie to powiedzieli, że nie wiedzą, co mi dać dokładnie, ale coś tam mi sypnęli, więc y, zastanawiam mnie trochę, czemu mi dali na przykład y, klapkartę, czy na przykład y, dziesięć Big Bomb. Ale na przykład Winter recepty to akurat mi się przydadzą. Ale w sumie mógłbym zobaczyć, po ile one są. Um, ile takie Winter recepty? No, po dziesięć tysięcy, no to coś tam, coś tam. Yy, tego w ogóle nie czaję, nie? W ogóle ten, ten, ten prezent jest trochę taki śmieszny, ale no dobra, no, zaraz zobaczycie. Tego w ogóle nie czaję. Ring box, no dobra, no i co? Aha. Czemu z tego piniata wyleciała? No to już w ogóle nie mam pytań. I cyk, dobra, nieważne. Dalej, mamy Style Surprise. No to po prostu dwadzieścia styli, no i tam jakieś mastery nam wpadnie. Tutaj widzę, że chyba po prostu dwadzieścia mastery nam wypadło. Summer Piniata i Spring Piniata to ja po prostu rzucę ze wspierającymi sobie. Ile to kosztuje? No po piętnaście tysięcy za sztukę, więc to jest jakieś trzysta tysięcy tutaj. Te recepty też nie wiem, po co dostałem, tak samo te. Trzy potki na expa. Też nie wiem, po co w sumie dostałem, bo mam przecież na wszystkich trzydziesty level. Dalej, jakieś ym, inne style znowu. Po dwa mastery dają. Też nic zaskakującego. Dostałem jakieś pięć Dev Dream. To są na te rzeczy, które po prostu można odblokować. To takie bardziej for fun. Yy, ale nie dają nam. Ja ciągle klikam i, bo teraz w Albionie pod i inventory. Musicie mi wybaczyć, yy, bo ostatnio gram w Albiona trochę. Yy, Tamto te, te, te Dev Dreamy nie dają nam żadnego mastery, ale dają nam po prostu kolekcję. Jakieś graty do kolekcji tam sobie są. To też nie wiem, czemu dostałem, bo już mam maksymalny inventory, nawet nie mogę tego użyć, też nie jest to tradowalny, więc jestem trochę zdziwiony. Ale na przykład piętnaście dni patrona to spoko, że dostałem. Podobno dostałem jakieś kredyty, nie pamiętam, ile ich w sumie miałem, ale chyba tak, chyba dostałem. Moglibyśmy sobie jakiś pakiecik kupić niedługo, czemu nie? No coś tam, coś tam kupię, zobaczycie, czy warto, czy nie warto. Coś tam sobie kupimy, prawda?
Może i bym kupił, gdybym nie miał już dwóch effigy, prawda? Ym, a tutaj co? O, jeszcze jakiś styl jeden mi wypadł. No i super. Yy, dalej. Yy, dostałem dziewięćdziesiąt dziewięć zwykłych chaos cześcików. A, one są tradowalne. Ale jazda. I po ile jest jeden? Po trzydzieści dziewięć tysięcy. Uuu. No, to mi się podoba. I Golden House Chesty dostałem tradowalne. O, ale jazda. I one są po siedemset tysięcy. No to rybka. No to nieźle. No to mi się podoba. W takim razie to mi się podoba. To takie rzeczy jeszcze dostałem. Ale najciekawsze to jest to. Kostium Mystery Box. I teraz w ogóle one też są chyba tradowalne. I w ogóle ich tutaj nie ma. Ale byłyby pewnie grube miliony warte. Ale to akurat sobie użyjemy. To sobie akurat użyjemy, bo w sumie to jest jedna z rzeczy, które tak naprawdę brakuje mi teraz na koncie, prawda? Brakuje mi bardzo dużo kostiumów, a one dają bardzo dużo mastery, a my mieliśmy wbić te trzydzieści cztery tysiące. No więc... Więc... Yy... Aha, tak to działa. No dobra, no dobra. Czyli pierw muszę sobie pootwierać je. I to wszystko będzie tradowalne. No dobra. Myślałem, że po prostu odblokuje mi randomowy kostium, yy, ale to <laughs> działa tak, że odblokowuje faktycznie randomowy kostium, tylko yy, że dostajemy go, widzicie, w tej formie. O, dostaliśmy jakieś podwójnie, nawet tam dwa. Yy, to znaczy, że po prostu te kostiumy, które nam teraz już podwójnie wypadają, po prostu sprzedam na markecie. Może coś tam droższego wypadnie. No to po kolei. Jakiś Ice Cold dostałem, siedemdziesiąt mastery. No już nie mogę go brać, ale mogę go na rynku sprzedać. Nawet nie ma go na rynku. Będę musiał potem przejrzeć te rzeczy. E, o, jak fajnie. Dostałem dwa miśki. E, to Candy Barbarian, to za to o, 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 poszło mastery. No, sto sześćdziesiąt chyba. Tutaj jest cyk, kostium, cyk, kostium. Okej. No to już zostało nam tylko pięć leveli mastery do zdobycia trzydziestu czterech tysięcy power ranku. O, Magician. Hmm. Ciekawe, nie? I już tylko cztery levele. Mastery tutaj bardzo nie leci. No, bo to są kostiumy, prawda? No to nie ma co się dziwić po prostu. I już tylko trzy levele mastery. I... I, i, i. Jeszcze jak teraz tego użyjemy, to... Tak, level up. Dobra. No to co? Zostały nam trzy kostiumy. Coś z nimi zrobimy.
Coś z nimi zrobimy, ile to jest warte? Może ani jednego, ani drugiego, ani trzeciego nie ma na rynku. Ale jazda. Może za to jakieś grube miliony wyciągnę. Yy, no dobra. To to mi się podoba. Tak samo te Chaos Chesty tutaj. I tak samo, znaczy no, te zwykłe i te golden. To mi się akurat podoba. Chociaż te takie rzeczy jak te trzy inventory expandery, nie wiem czemu dostałem. Albo te trzy potionki. Yy, no nic, to tyle. O, jeszcze dwadzieścia pięć monetek wskoczyło, bardzo fajnie. To by było tyle. To chyba z Mastery dostałem. Brakuje nam naprawdę niedużo i byśmy mogli się postarać zdobyć troszkę. Na pewno bym mógł spróbować... A nie, tutaj chaos... A, szkoda. Szkoda. Już myślałem, że tutaj spróbuję coś. No nic, no to w jakimś najbliższym czasie tutaj spróbuję jeszcze coś ogarnąć. Z tymi kostiumami się jeszcze zastanowię, co zrobić. Um, tutaj już chyba też ogarnęliśmy wszystkie. Um, ten Magician... Yy, czy jak, Magic Man, o. Magic Man. To może w stylach będzie? Tutaj są jakieś kostiumy. O, ten dostałem. Magic Man też tutaj chyba jest. O, jest tutaj. One są po jakieś tysiąc dwieście, tysiąc, tysiąc dwieście pięćdziesiąt, siedemset pięćdziesiąt, no zależy od kostiumu, który. E, to one tutaj mniej więcej tyle kosztują. No i to jest pięć razy dwieście pięćdziesiąt na przykład. E, no, czyli pięć razy ten pakiecik. A kredyty są po dwieście dwadzieścia pięć tysięcy. No, czyli taki mm, coś koło bańki, taki kostium, prawda? Można by może opchnąć nawet. Ym, który to przycisk B. Yy, dobra, no to tyle. To tyle w tym odcinku. No, taki prezencik mi zaserwowało Gamigo. Yy, mam nadzieję, że następnym razem dostanę na przykład Gandę. Czemu nie? Poproszę. No, to co? Trzymajcie się. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.